Ostatnie światła zgasło, opieka Twa rozproszy nocny mrok. Uśpionym wsią, ukoła szany mgła panienko daj, szczęśliwy. Uśpionym wsią, miasto, miastom, Panienko, daj szczęśliwą dobrą noc. I ludzkim snom błogosław boją. dzień codzienny I tym, co znów nie będą mogli zasnąć. Panienko, daj szczęśliwo do pomóc. I tym, co znów nie będą śliwą dobrą noc. A komu noc czuwaniem jest niełatwy. Na czas bezsenny siłę daj mi moc. I tym, co dzisiaj zasnął raz ostatnią, Szczęśliwa, dobrą noc. I tym, co dzisiaj zasnął raz ostatni, nie podaj szczęśliwą, dobrą noc. Zasypia świat piosenką kołysanej. Podpływał dzień, jej jutro wróci z nimi. Uśmiecham się do ciebie na dobranoc. Ja stąd ich najpiękniejszych Uśmiecham się. dolce vieni a darmi